Anna Wierzbicka. Iga i tajemniczy klucz czasu. Czyta Kamil Prabucki. Każda chwila, nawet najzwyklejsza, może przemienić się w niezwykłe wspomnienie, jeśli tylko zatrzymamy ją w sercu. Tajemnica Złotego Klucza. Pewnego słonecznego, letniego popołudnia Iga bawiła się w swoim pokoju ukochanymi pluszakami. Za oknem śpiewały ptaki. Promienie słońca delikatnie wpadały przez okno, zostawiając złotą poświatę na firance, a czas płynął wolno. Hera i Charlie, jej wierne pieski, leżały tuż obok, przy jej stopach, drzemiąc. Iga zobaczyła na szafce starą drewnianą szkatułkę, którą kiedyś podarował jej dziadek. Nigdy nie była otwierana. Miała malutką kłódkę, a klucza do niej nikt nigdy nie widział. Ale dzisiaj jednak coś się zmieniło. Nagle promienie padły na szkatułkę i Iga ujrzała maleńki kluczyk, który mienił się w blasku słońca. Ucieszyła się, bo nigdy wcześniej nie widziała takiego klucza, a dziadek też nigdy jej go nie dał. Zawsze myślała, że nie da się otworzyć szkatułki, ale wiedziała, że jest wyjątkowa. Wzięła kluczyk do ręki, wsadziła do kłódki i przekręciła go. W środku szkatułki znajdował się złoty klucz. Iga nigdy wcześniej nie widziała takiego. Jego rączka przypominała zegar z rzymskimi cyferkami, a ząbki mieniły się wszystkimi kolorami tęczy. Obok klucza leżała mała karteczka. Na niej napisane było: Czas ucieka, ale jest też piękną przygodą. Znajdź drzwi, a otworzysz serce przeszłości i przyszłości. Dziewczynka spojrzała na psy. Hera podniosła głowę, a Charlie zamerdał ogonem. Chyba czas na nową przygodę, szepnęła Iga. Podróż do krainy czasopozytywek. Iga chciała pochwalić się dziadkowi swoim znaleziskiem ze szkatułki. Mocno trzymając klucz w rączkach, udała się do jego domu. Gdy dotarła na miejsce, w ogrodzie coś błysnęło. Zaciekawiona poszła więc zobaczyć, co to takiego.
Była to stara altana porośnięta bluszczem. Kawałek jej ściany z liści układał się w kształt drzwi. Dziewczynka zobaczyła puste miejsce na środku, do którego pasował znaleziony w szkatułce klucz. Przyłożyła go do tego miejsca i nagle wszystko wokół niej zawirowało. Zniknęła altana, zniknęły psy, zniknęło wszystko, co było dookoła niej. Iga poczuła, że leci. Wylądowała na miękkim mchu w krainie czasopozytywek. Wokół niej rozciągała się łąka pełna zegarów, klepsydr, tykadeł i szczęśliwych budzików. Jeden z nich podskoczył do niej. Witaj, podróżniczko Igo. Ja jestem Tik-Tik, strażnik tej krainy. Gdzie ja jestem? Zapytała Iga. Jesteś w krainie czasopozytywek. Klucz, który znalazłaś w szkatułce, może przenosić cię do wspomnień, marzeń, a nawet do przyszłości. W pewnej chwili pojawił się cień. Zegarowa mgła zgęstniała. Tik-Tik szepnął do Igi. Ale uważaj, bo jeśli klucz wpadnie w złe ręce zapominalca, przeszłość może zniknąć na zawsze. Pamiętaj o tym i bądź ostrożna. Będę pamiętać, odpowiedziała Iga. Spotkanie z zapominalcem. Dziewczynka wyruszyła w drogę, aby odkryć moc złotego klucza. Mijając łąkę, trafiła do Doliny Wspomnień. To miejsce było magiczne. Rosły tam drzewa z liśćmi w kształcie chmurki. Nagle na listku jednego z drzew zobaczyła krótką scenę. Mała Iga bawi się na plaży z mamą i tatą. Na drugim listku zobaczyła Igę, która kąpała się w błękitnym morzu. Hej, to są moje wspomnienia, uśmiechnęła się. Ale nagle liście zaczęły znikać. Zobaczyła postać zbliżającą się zza wzgórza. Była ciemna, a jej dłonie przypominały zegarowe wskazówki. To był zapominalec, o którym wspominał jej Tik-Tik. Zapominalec podszedł do Igi i powiedział: Wspomnienia są ciężkie. Ludzie i tak o nich zapomną, więc po co je trzymać? Iga zdziwiła się, kiedy usłyszała jego słowa, bo dla niej wspomnienia były czymś pięknym. Zapominalcu, wspomnienia są częścią nas, zawołała i popatrzyła na drzewo, na którym wcześniej zobaczyła swoje piękne wspomnienia z wakacji.
Trzy drogi czasu. Nagle klucz w jej rękach rozbłysnął złotym światłem, uniósł się w powietrze i otworzył przed nią wirujące wrota, które prowadziły na trzy ścieżki. Pierwszą z nich była przeszłość, gdzie mogła odwiedzić swoje dawne chwile. Drugą teraźniejszość. Tu czekały na nią ukochane psy, rodzice, dziadkowie i jej dom. Trzecią była przyszłość, tajemnicza i pełna nieznanych chwil. Dziewczynka zrozumiała, że każda z tych dróg ma jakiś sens. Ale żeby uratować krainę, musiała coś zrobić, przypomnieć sobie coś ważnego. Zamknęła oczy i przez chwilę zastanawiała się, co to może być. Przypomniała sobie, jak dziadek zawsze powtarzał. Czas jest darem, ale najważniejsze to być obecnym tu i teraz z ludźmi, którzy są blisko. Iga wzięła klucz, spojrzała zapominalcowi w oczy i powiedziała pewnym głosem. Nie zapomnę, bo wspomnienia są sercem czasu. Wspomnienia są dla nas czymś wyjątkowym, czymś, czego ty nigdy nie zrozumiesz. Gdy zapominalec usłyszał te słowa, zaczął drżeć, aż w pewnym momencie skurczył się i zmienił w drobny pył. Iga wiedziała, że już nigdy żaden człowiek nie zapomni swoich cudownych wspomnień, które będą mu towarzyszyć przez resztę życia. Popatrzyła w stronę krainy czasopozytywek, która na dobre rozświetliła się pięknym, kolorowym blaskiem. I z oddali zobaczyła piękny uśmiech Tik-Tika. Dziękuję, Igo! Krzyknął Tik-Tik. Dziewczynka uśmiechnęła się lekko i pomachała mu ręką. Moc wspomnień. Iga otworzyła oczy. Leżała znowu na dywanie w swoim pokoju. Hera i Charlie merdały ogonami. Iga zerknęła na szkatułkę, którą podarował jej dziadek, ale znów była zamknięta, a klucza, który wcześniej trzymała w ręku, już nie było. Wyjrzała przez okno, myśląc, że może tam będzie drzewo wspomnień, które widziała w krainie czasopozytywek, lecz też już go nie było. Stała przez chwilę w oknie i wspominała, jak było pięknie w tej krainie. Na parapecie dostrzegła mały liść w kształcie chmurki, a na nim napis.
Pamiętasz to wspomnienie? To znaczy, że nadal tu jesteśmy. Dziewczynka uśmiechnęła się. Była pewna, że ta przygoda wydarzyła się naprawdę. Pobiegła do dziadka i opowiedziała mu, że szkatułka, którą jej podarował, jest magiczna i ma moc przenoszenia do krainy czasopozytywek, czyli wspomnień. Wspomnień, których Iga miała bardzo dużo, bo przecież każde z nich tworzyła ona sama z bliskimi jej osobami. Wiesz, dziadku, nie wyobrażam sobie, żebym mogła nie mieć pięknych wspomnień, bo to one nas kształtują, prawda? Powiedziała Iga. Tak, kochanie, odpowiedział dziadek. Iga przytuliła go mocno. Dziękuję, że jesteś przy mnie, wyszeptała mu do ucha. Czy czas można zatrzymać? A może da się go jakoś zrozumieć? Kiedy Iga znalazła złoty klucz w szkatułce, nie podejrzewała, że czeka ją niezwykła przygoda. Przeniosła się do krainy czasopozytywek, gdzie odkryła, że wspomnienia mają ogromną moc, znaczenie i że każde wspomnienie, nawet to najmniejsze, o którym człowiek by pomyślał, że jest nieistotne, okazuje się bezcenne.